Cześć, nazywam się Kamil. Dzisiaj opowiem Wam, jak i dlaczego skórujemy węże hydrauliczne. Należy pamiętać, aby zawsze skórować węże cztero- i sześciooplotowe. Węże te mają dużo większe ciśnienie pracy, dlatego potrzebne jest w nich silne połączenie. Dzięki temu, że połączymy tuleje bezpośrednio z oplotem stalowym, uzyskamy dużo większą wytrzymałość. Węże skórujemy za pomocą specjalnego urządzenia, skórowarki. Skórowarki dzielimy na ręczne oraz na elektryczne. Należy pamiętać, żeby w żadnym wypadku nie próbować skórować węża nożem lub szlifierką lub innym tego typu urządzeniem. Może to doprowadzić do zniszczenia oplotu stalowego. Występują dwa rodzaje skórowania, zewnętrzne i wewnętrzne. Węże cztery S P skórujemy tylko na zewnątrz. Węże cztery S H oraz sześciooplotowe skórujemy na zewnątrz oraz w środku. Należy pamiętać, że posiadają one specjalną armaturę zwaną interlock. Zakucia charakteryzują się podwójnym zamkiem. W naszej firmie pracujemy na armaturze Vitillo, także wszelkie zasady, o których Wam opowiem, będą dotyczyły tylko armatury Vitillo. Węże cztery S P skórujemy tylko na zewnątrz, na wysokości tulei bez zamka. Stosujemy do nich standardową armaturę. Węże cztery S H skórujemy na zewnątrz oraz w środku na odpowiednią długość, korzystając z tabeli Vitillo. W naszej ofercie posiadamy skórowarki ręczne własnej produkcji oraz skórowarki elektryczne. Dzięki za oglądanie. Wszystkie niezbędne linki znajdują się w opisie filmu. Jeśli potrzebują Państwo porady technicznej, prosimy o kontakt z naszym działem handlowym.